Siema, właśnie siedzę sobie przy komputerze i ogarniam plany treningowe, jak to przy poniedziałku dużo roboty, najwięcej, ale też kwestie związane z Malagą, czyli z obozem, wyjazdem, który organizuję. I właśnie pomyślałem sobie, że przy okazji przerwy między pracą a pracą, to co często lubię zrobić, jak nie mam dnia treningowego, czyli spacer. Przy okazji spaceru porozmawiam troszeczkę o takiej logistyce związanej z zgrupowaniem, z wyjazdem w ciepłe, co warto wziąć pod uwagę. Sam niedawno przeszedłem ten proces, chcąc zorganizować coś takiego i myślę, że to w sumie ciekawy temat. Także ruszam. O, tutaj mamy ściankę, na której zazwyczaj nagrywam, jeżeli coś nagrywam, ale teraz nie mam ochoty siedzieć, tylko się przejdę. No dobra, wygrzebałem się z domu, więc jestem w moim pięknym lesie. To jest najpiękniejsza rzecz, jaką można mieć blisko miejsca zamieszkania. I tutaj w Mazowieckim Parku Krajobrazowym dużo przebywam czasu na rowerze oczywiście też, ale biegając czy spacerując również. Okej, przechodząc do tematów już konkretnych, czyli do tematu ciepłego zgrupowania i takiej logistyki. Tematów treningowych jako takich nie poruszam. Już kiedyś nagrałem taki materiał z przykładowym planem zgrupowania i jakimiś tam zasadami treningowymi na tego typu ciepłe zgrupowanie, więc podlinkuję w opisie, ale tego już tutaj szczegółowo nie będę poruszał, chociaż dotknę. A bardziej takie rzeczy organizacyjne, praktyczne, logistyczne. Numer raz to jest termin. I tutaj często są pytania, kiedy w ogóle najlepiej wyjechać na takie ciepłe zgrupowanie, żeby to się jak najlepiej przełożyło na to, co się będzie jeździć w sezonie. Nie ma <laughs> jednej odpowiedzi jak w wielu przypadkach. Prawda jest taka, że najlepszy termin zazwyczaj jest wtedy, kiedy po prostu ktoś może jechać, czyli wtedy, kiedy dostanie urlop, po prostu wtedy wykorzystać ten wyjazd. Ja osobiście, jeżeli planowałem sobie taki zawsze jeden wyjazd, czy zawodnikom sugeruję kiedy, gdy sezon zaczynamy tak typowo po polsku, czyli z początkiem kwietnia, taka połowa lutego jest super na taki wyjazd. Połowa lutego dlatego, że jedziemy w tej połowie, gdzie no, u nas jest jeszcze zima, sobie trenujemy tam, nie wiem, tydzień, 10 dni, 2 tygodnie i wracamy już na ten marzec. Marzec już tak nawet dla głowy jest przyjemniejszy, z tą myślą, że już niedługo wchodzimy w ten sezon. Jest to też dobry moment, żeby przed już takim okresem troszeczkę zwiększenia intensywności treningów jeszcze dobić się objętością. Jeżeli ktoś może jechać w styczniu, To jak najbardziej tak, jeżeli ktoś może jechać w każdym innym terminie, a w innym już nie, no to po prostu dostosowujemy treningi do tego, jaki to jest termin. No a nie da się ukryć, jedziemy na ciepłe zgrupowanie zazwyczaj po to, żeby po prostu popracować nad wytrzymałością tlenową i bez względu na termin zazwyczaj, bo zawsze objętość treningu jest duża. Druga rzecz, lokalizacja. Nie myślę tutaj konkretnie o tym, gdzie, czy Majorka, czy Calpe, czy Teneryfa. Bardziej myślę o tym, co powinniśmy wziąć pod uwagę, gdzie mieszkamy, jakie mamy możliwości treningowe, czy sieć dróg jest wystarczająca, jest w miarę bogata, żeby po prostu te możliwości treningowe, możliwości zrobienia różnych tras były odpowiednio duże. Więc to jest istotne treningowo, czy łatwo wyjeżdżamy na spokojne drogi, ulice, gdzie już mamy spokój, ciszę, możemy trenować, czy jednak trzeba się tam przedostawać przez jakieś miasta, miasteczka, światła, ulice. Wiadomo, że to nie jest korzystne i że raczej tego unikamy. Także rzeczywiście taki research dokładny zrobić gdzieś tam sobie w Google Maps, zobaczyć na mapie, jak to wygląda, jaka jest sieć dróg, czy one są ruchliwe, czy nie. Jak najbardziej tak. To treningowo. A trochę taka druga gałąź, też bardzo często istotna, czyli lokalizacyjnie, jak daleko mamy do sklepu, jak daleko mamy do jakiegoś miasteczka, miasta, żeby mieć jakąś możliwość po prostu przejścia się, zrobienia zakupów, może przejścia się po deptaku, gdzieś tam troszeczkę czegoś innego niż trening, więc tutaj często w jakiejś Hiszpanii czy innych miejscach dolatujemy, więc nie mamy auta, więc kwestia samych głupich zakupów, które na miejscu, dysponując autem, gdzie mieszkamy, to jest prosta rzecz, no to tutaj się okazuje, że jest jakaś misja donieść wodę czy kilka kilogramów pożywienia, gdzieś tam będąc zmęczonymi po treningu i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz, bardziej chciałem poruszyć to, o co często, bardzo często są pytania, czyli transport roweru. Czy warto go transportować, jak go transportować i czy może przypadkiem nie lepiej wypożyczyć czegoś na miejscu. Z mojego doświadczenia wygląda to tak, że jeśli chodzi o ceny wypożyczenia, jeżeli przylatujemy tak na tydzień, nie dłużej, do tygodnia, to faktycznie często bardziej się opłaca wypożyczyć rower na miejscu, niż go ze sobą targać. Kwestie związane z tym, czy chcemy na jakimś innym sprzęcie jeździć, mamy swój jakiś pomiar mocy i kilka innych kwestii, no to już są indywidualne preferencje. Zazwyczaj jeżeli jesteśmy dłużej niż tydzień, no to już ta cena wypożyczenia za jeden dzień oczywiście ona rośnie. Wtedy opłaca się wziąć samolotem ze sobą swój rower i zapłacić za niego po prostu przewożąc go w samolocie. Zazwyczaj to jest 400-500 zł w dwie strony, czy w kartonie, czy w torbie specjalnej rowerowej. Ja przyznam, że jestem zwolennikiem pakowania, dobrego pakowania roweru w karton, który to karton po prostu jest znacznie, znacznie lżejszy od takiej profesjonalnej torby rowerowej, która oczywiście jest bezpieczniejsza i pewnie gdybym podróżował samolotem wiele razy w ciągu roku, no to może bym pomyślał o takiej torbie rowerowej. Przewaga kartonu jest taka, że jest lekki, a więc możemy zapakować jeszcze sporo rzeczy do tego kartonu, dobijając do tych zazwyczaj 30 kg, który to właśnie taki bagaż rowerowy może ważyć maksymalnie, a więc zazwyczaj pakujemy tam rower w karton, dobrze go zabezpieczamy, pakujemy jeszcze jakieś ciuchy, jakieś rzeczy i głównie tam mamy nasz bagaż. I ostatnia dosyć istotna kwestia, właśnie trochę zahaczająca o treningi, ale nie stricte pod kątem ustawiania celów, planów treningowych na ten okres, tylko w ogóle jak sobie to wyobrażamy, gdy jesteśmy na miejscu. Czy jedziemy tam w grupie, czy jedziemy tam sami, czy jedziemy tam z kolegą. Jeżeli zdecydujemy się na jakiś grupowy wyjazd, gdzie mamy wszyscy zorganizowany jeden wspólny trening, jeździmy w grupie, no to tutaj ma to swój plus, jeżeli zależy nam na tym, żeby ktoś nami pokierował po prostu dany dzień, dana trasa, grupa i sobie jedziemy bez względu na to, co robimy, to nam to odpowiada. Jeżeli ktoś bardziej trenuje, bardziej realizuje swój trening, no to wiadomo, ciężko się dostosować do grupy. Wtedy raczej pewnie, czy to z kolegą, czy to nawet indywidualnie, robi po prostu swoją robotę na takim wyjeździe. Na pewno trzeba bardzo uważać na treningi takie grupowe, powiedzmy jedziemy z całym klubem, jakimś teamem amatorskim, powiedzmy, i okej, umawiamy się, że jeździmy wspólnie. No, nagle się okazuje, że ktoś jest trochę lepiej <laughs> wytrenowany, ktoś gorzej, w lepszej formie, ktoś w gorszej, no i jest walka, tak? Zaczyna się walka. Wiadomo jeszcze, jak to jest często w grupie, szczególnie amatorów, bo zawodnicy to potrafią sobie już troszeczkę to przetrawić w głowie i oni się ścigają zazwyczaj na zawodach. Amatorzy no, lubią się ścigać też na treningach, co niestety właśnie na takim wyjeździe kończy się tragicznie. Zazwyczaj gdzieś w okolicach trzeciego, czwartego dnia już jest tak naprawdę po zgrupowaniu, jeśli chodzi o jakieś cele, takie dobrze obrane cele treningowe. Jak najbardziej jeździć nawet z kimś, ale mamy podjazd, rozdzielamy się, każdy jedzie swoje, na szczycie czekamy i patrzeć na siebie. Termin, lokalizacja, kwestia transportu, rowerów i kwestie właśnie związane z samą grupą treningową, jak to rozwiązujemy. Oczywiście można by tutaj dodać dużo innych kwestii, takich organizacyjnych. Ja wymieniam te cztery, które mi przyszły do głowy.